Dobra, siema wszystkim. E, to jest filmik ogólnie z też kolczakiem zbrojnym, ale e, jest to film, gdzie przekładam kolczaki zbrojne do właśnie takich braplastów. Nie wiem, czy nie trochę za duże te braplasty. I teraz tak, jeśli chodzi o pojemniki, to co tutaj jest? O, jeszcze bardziej, o, tak dam. No to co się tu znajduje? To są trzy, o, tutaj są trzy braplasty ogólnie dla naszych kolczaków zbrojnych, które wczoraj złapaliśmy. Tak, bo wczoraj byliśmy na tej miejscówie, gdzie było po prostu full tych kolczaków, no i złapałem po prostu te trzy samice, jeszcze raz wam je pokażę. Hmm, chwila, tu jest taka jedna. Trzy samiczki są, co nie? O, jest jedna. Druga jest tutaj, może będzie widać? Będzie widać. Po prostu są gigantyczne te kolczaki zbrojne, są, te pająki są gigantyczne. Akurat w tym roku, nie wiem. Tu kolejna. Tu sobie już gniazdo zrobiła ogólnie, to więc... E, tak już wyszło. A i w ogóle co tutaj jest? Tu są dwa też kolejne pająki, tylko że w, z tym, że tu jest Agelena labyrinthica, a tutaj mamy Eratigena atrica. Więc jest fajnie. Mm. A to jest w ogóle taki pojemniczek, jakby ktoś chciał uciec czy coś. To sobie możemy to odłożyć gdzieś na później. Dobra. E, do meritu. No to tak. Tutaj są kolejne dwa pojemniki, z tym, że do tych pojemników właśnie będą wpuszczane te dwa pająki. A te dwa pająki w ogóle chyba sobie zostawię na później. Najpierw się zajmiemy kolczakami. Dobra, więc e, szybko zrobię miejsce. I chwila, teraz mam pensetę czy nie mam pensety? Oczywiście nie mam pensety przy sobie. Mm, no nic, dobra. Więc tu są trzy pojemniki, chwila. Mm, to sobie kolczaki odstawię gdzieś indziej. Chwila, tutaj na przykład. Dam. Mm, tu są trzy pojemniki właśnie dla kolczaków naszych. A i w ogóle co jest tutaj? Tu jest kolejny kolczak zbrojny, z tym, że o, dzisiaj pojechałem na łąkę nazbierać tych takich, to wam pokażę. O, coś takiego. Pojechałem właśnie nazbierać tego, bo w tym sobie robią po prostu tak swoje gniazda, te kolczaki zbrojne, o, coś takiego na przykład. No i e, na łąkę pojechałem takie coś pozbierać, jeszcze pojechałem takie gałązki, gdzie to mam? Tutaj. O, chwila, nie, nie to. To tutaj, na przykład chociażby tak jakieś gałązki czy coś, gałęzie pozbierać do, do braplastów. I przypadkiem znalazłem kolczaka zbrojnego, samicę, więc sobie zgarnąłem ją. To więc mamy cztery kolczaki, tu już sobie zdążyła zrobić gniazdo przez tą godzinę czasu. W ogóle jaki pojemnik wygląda? Pojemnik wygląda tak. O, no.
Bo jest tutaj to, co tutaj, wiecie, nazbierałem, czyli z tych łąk, te, jak to się nazywa, nie, jak to się nazywa. I sztuczną roślinkę tutaj dodałem. A gdzie siedzi kolczak? Siedzi kolczak tutaj, o. W tym miejscu, chwilę, gdzie? Tutaj. Tu siedzi kolczak. Więc fajnie. Ona też jest w ciąży, też jest nabombana. Samica wielka, dobra. Eee, dobra, to sobie odstawiam na bok, teraz lecimy do głównej części. Dobra, już jest. Teraz myślę, co do tego pojemnika dać właśnie. Do tego pojemnika, to jest nasz pierwszy pojemnik, to jest braplast, chwila, ile to? Gdzieś tak, nie wiem, dziesięć? Tu może być gdzieś dziesięć, nie wiem, jakoś centymetrów. Tak czy siak, taki braplaścik fajny, to, to jest na, dla kolczaka zbrojnego. To więc tak, bierzemy sobie jedno, o, takie coś. I jakąś gałązkę, czyli na przykład, o, chwila. Mm. Dobra, niech będzie takie coś, o. Myślę, że to będzie wystarczać chyba. To więc dajemy jakoś w taki sposób, czy coś. Tak, żeby po prostu mógł, wiecie, zrobić sobie kryjówę. Dobra, jakoś tak będzie. Miejmy nadzieję. No Jezus. Cholera, tu lata to ciągle. No nie. O, jakby to umieścić? Chwilę. Gałązkę jakoś, chwila. O Jezus. Inną wezmę. Takie coś. O, o, tu już lepiej wygląda chyba. O, to się nada, patrzcie, to się nada fajnie. To chyba może jeszcze. Czemu to jest ucięte? Chwila. Tak sobie dam. O, teraz fajnie wyszło. No i teraz tylko to nam zostało. No to co, dajemy. W... To wkładamy w ogóle w ziemię. O, ta ziemia jest taka wilgotna, się boję, żeby to nie zgniło. Nie spleśniało, no. Dobra. Jezu, to są takie zabawy z tym właśnie. Ja nienawidzę tego wkładać. To są serio cyrki. O, dobra, coś takiego wyszło, dobra. Myślę, że to będzie wystarczyć. Przecież on i tak będzie mieć swe gniazdo zawsze, a przecież mogą w rogu pojemnika zrobić. To więc dobra, mm, dajemy. Wiecie co, ja myślę chyba, że pójdzie najpierw ten, ten. E, dobra, to więc chwila. Wezmę sobie wieczko. A, i nie mam wieczka, no fajnie. Zabrałem się do tego filmu jak pies do jeża. Dobra, mam. Raz, wpuszczam. Tak, żeby nie uciekła. Tu już będzie problem, no patrzcie, jakie to jest bydle. No, samiczka. To jest pierwsza, to co łapaliśmy. I miałem w planach to kliszu wybrać. O Jezu.
Dobra, chucham, nic się nie dzieje. Yy, wiecie co, po prostu, bo ja nie będę przyduszał, tylko ten pojemnik tak zostawię, niech ona sobie później wyjdzie. Robię tak. Odkładamy. On tam później wyjdzie. Później zabiorę ten pojemnik, dobra, kolejny. Mm. Tu możemy sobie dać, e, nie wiem, chyba z dwa takie te, wiecie, te zawijasy. I możemy sobie dać to, ten liść palmy, co tam jest, to chwila. Nie wiem, czy to w ogóle będzie miało sens, ale zaraz zobaczymy. To pomemłać chcę. Chwila. Ale się, kurde, sypie z tego tak pierońsko. Serio, dobra. Jakoś tak daję. Zobaczę, jak to wyjdzie w ogóle. Nie chcę, żeby ona sobie robiła pod tym w ogóle. Ja nie chcę, żeby sobie robiła pod tym, bo będzie przypał. Hmm, jak to wygląda? Tak. Może być chyba. Zobaczę przecież. Tak to tak. Teraz to daję. O. No. Tak. To chyba pójdzie. To chyba siądzie, słuchajcie. To chyba siądzie. Będzie git. Będzie, słuchajcie, git chyba. No i znowu mi to wylazło. Dobra. Raz. To chyba, nie no. Zobaczcie, pomemłać chcę tak. O Jezus. Słuchajcie, nic się nie zrobi. Tak to wyszło. No tak to wyszło, no cóż, obejdę. Dobra. Tak wyszło, się nic nie zrobi. Tam jeszcze. Boże, teraz to wyszło znowu. Nic. Dobra. Tak wyszło, dobra. Mm, to samo robimy. Więc chwila, mm, którą by tu wpuścić teraz? Ja chyba wpuszczę tą. O, która jest tutaj, no to jest to już gruba. Jest serio, taka fest. O, widzimy. No, wkurzona. Dobra, więc też zostawiam. Gdzie jest wieczko? Gdzie jest wieczko? Dobra, mam wieczko, to samo robię. Cyk. Chcę jeszcze zdążyć, bo mam mało pamięci. Jak zawsze. Dobra. Eee, Kolejny. Dobra, teraz kolejny robimy. Tu już będzie z gałązkami. Takie coś sobie tam damy. O. Tu będzie git, to siądzie chyba. Już to się... O Jezu. A, i się połamało. Zarąbiście. No, zarąbiście, brawo. Brawo, Kuba. Brawo, Kuba. Brawo, co ja zrobiłem? Dobra, nic. A, nawet lepiej. A nawet lepiej, dobra. Lepiej jest. Dosyć. Bo... Chwila.
Dobra, jakoś tak to wyszło. O. Sobie to damy. To już będzie tyle z tego. Dobra, cyk, tak wyszło. No to kolczak zbrojny to będzie mieć git nawet. No, to jest największa chyba. To jest największa. No to jest kurde wielkie. No, dobra, też wkładam. Cyk. Szybka akcja. Mm. Okej, teraz przejdźmy do naszych lejkowcowatych. Dobra, więc go. E, takie coś mamy. To będzie dla Leny. Labirintiki, dobra. Więc dajemy sobie, nie wiem, takie coś możemy. O. To chyba tyle, no przecież ten pająk nie robi jakichś tych. To zresztą i tak będzie zapęcznowane, więc chwila. Teraz to będzie... Teraz to muszę taką ostrożność zachować, że mówię wam, dobra. E, mam ją. Ona jest tutaj. To jest serio cholernie szybkie. To jest bardzo szybkie. I wielkie trochę. Jak na lejkowca. O, dobra, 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 dobra. Widzicie tam. Akcję. Zaraz będzie taka akcja, że mi ucieknie. Ale miejmy nadzieję, że nie. O... Boję się bardzo. Boję się, boję się, słuchajcie, boję się bardzo. Widzicie, co się stało? O Jezus. Dobra. Nie chcę, żeby był przypał. Cyk, dobra. Się udało, udało się bardzo. Dobra, e, teraz trzeba tą sieć zabrać, niech on wyjdzie. Albo nie, dobra. E, te gniazdo po prostu z nim tam zostawię, sobie później wyjdzie. Albo mu jeszcze pomogę później, dobra. Mam to, dobra, mamy to, mamy to, słuchajcie. To więc jeszcze kolejne to jest... E, to, słuchajcie, to jest, słuchajcie, to właśnie. Mm, sorry, że w butelce hoduję, ale <laughs> tak też można. No przecież można sobie dać, patrz, tu jest gumka taka, co nie? O, tak, można, tu jest papier na przykład wtedy, wentylacja i wszystko jest już cacy. Dobra, a co dalej? To nie wiem, takie coś możemy, hop, dać. No to w zasadzie tyle, no przecież w moim pokoju i tak jest ciemno. Jak są rolety zasłonięte, dobra. Więc szybko, pojemniczek. Akcja. O Jezu, boję się, ale dobra. Nie ma czego raczej. Raz.
Mam ostatnią minutę wolnej pamięci, więc brawo. Brawo ja. Dobra, mam to. Teraz tak, o, i teraz dobrze. Mm. Dobra, poczekam, aż sobie wyjdzie tam. Dobra, ale wróćmy do kolczaków zbrojnych, no to tak. E, to jest ten kolczak, tak, chyba jeden z nich, którego wkładaliśmy chwilkę wcześniej. Właśnie, i w ogóle, e, co u niego? I patrzcie to. E, on sobie zrobił jak standard, standardowo po prostu w rogu gniazdo, no i patrzcie, jakby to jest samica, co nie? Każda samica mi po prostu kokon złożyła, one złożyły kokony, no i widzimy... Nie, nie widzicie. Helicerki są. No. To jest... Serio. Eee... No. I w ogóle mu to zwilżyłem pojemnik, no bo jest dzisiaj strasznie gorąco. No. Parówek, nie wiem. Więc tak, czy właściwie jest kolczak zbrojny, czy jest niebezpieczny dla człowieka? No to tak, niebezpieczny dla człowieka. No to jakby on jest niebezpieczny dla człowieka w sumie tak w pewnym stopniu. No bo jak on gryzie, no to po prostu no nieprzyjemnie jest, no serio. E, tam chyba jakieś zawroty głowy, wymioty i w ogóle, to jest, Boże, tragedia. E, a i w ogóle czy są... A, no tak, teraz najważniejsze. Czy tak serio były takie przypadki, gdzie ludzie na przykład umierali od kolczaka zbrojnego? Jakby tego nie wiadomo, no bo dużo sobie też czytam o pająkach na sztucznej inteligencji, chat G P T na przykład, no bo wiecie, cały wiele przyjechałem na przykład w poszukiwaniu tego kątnika wiejskiego i ja się po prostu pytałem chata G P T, gdzie mogę jeszcze pojechać, no to on mi mówi, że tam te ulice jakieś tam polne i w ogóle, no wiecie. No to tak, chat G P T mi powiedział, że jakby nie było nic tak oficjalne powie-, tak, e, powiedziane oficjalnie, że e, ktoś umarł od, od jadu kolczaka zbrojnego, to raczej, nie no, w sumie to z nie jeden przypadek mógł być, tak, w sumie to jak to, ja tak twierdzę, moim zdaniem. No i właśnie jeszcze raz się tutaj powtórzę. Jakie biotopy właśnie mają kolczaki zbrojne? No to właśnie takie skraje lasu plus jakieś łąki z takimi tymi dzyngielkami takimi, wiecie, czyli w tym, gdzie sobie mogą zrobić po prostu te gniazdo swoje. No i te gniazdo ich po prostu jest charakterystyczne i właśnie, tu wam jeszcze jedną zapowiedź dam, że po prostu będzie masa. U mnie na kanale teraz masa, po prostu masa filmów z kolczakiem zbrojnym. Tak, z kolczakiem zbrojnym po prostu będzie wiele filmów. Eee, no, w ogóle jeśli chodzi o główny film o kolczaku zbrojnym, no to ja go tutaj opublikowałem gdzieś chyba z kilka dni temu jakoś. To jest właśnie główny film o kolczaku zbrojnym, więc możecie sobie go obejrzeć. A to jest taki film, gdzie po prostu robię te domki dla kolczaków. No to tak. No to tak, w ogóle jeśli chodzi o ciekawostki, to takie właśnie No bo samce bywają większe po prostu od samic, no samce po prostu są sto razy większe od samicy, czyli na przykład w przypadku też jest kątnika większego, czyli Eratigena atrica. Tak, to też jest w przypadku też kątnika, że samiec jest po prostu większy od samicy. No i tak. Jeśli chodzi o samca, no to właśnie jeśli chodzi o odwłoki samców, no to mają takie moim zdaniem jakby tak patrzę, to, to mają takie trójkąciki po prostu z tych odwłoków, czyli takie o cyk, takie po prostu trójkąty. Nie mają takie jak samica, czyli takie typowo odwłok, tylko takie, wiecie, takie bardziej pikantne, trójkątne te i mają bardzo czerwony karapaks w ogóle i bardzo duży rozstaw odnóż, więc dlatego są takie wielkie. No właśnie, dlaczego są właśnie takie wielkie te samce? Ogólnie samce na przykład u kolczaków czy u kątnika, u lejkowcowatych, no to tak, jakby to nie jest po prostu, że samiec po prostu tam wielki, jest to po prostu zasługa rozmiarów odnóży, po prostu to rozstaw odnóży, to jest po prostu wielkie, wielkie po prostu, to chyba nigdy nie mierzyłem takiego odnóża samca, nie wiem, kolczaka zbrojnego czy tam kątnika, w sumie kolczaka zbrojnego samca to jeszcze nigdy na oczy nie widziałem, tylko raz chyba widziałem, ale to taki malutki był. Nigdy nie widziałem dorosłego samca i mam nadzieję, że w następnym odcinku zobaczymy. To jeśli film się podobał, like, sub z dzwoneczkiem, jak chcesz, to może komentarz stawić, no i polecam udostępnić, no wtedy popularność na moim kanale się rozprzestrzenia. Dobra, z mojej strony też by było wszystko. O, dobra, tutaj sobie to położę. Trzymajcie się, cześć. A w ogóle na następny filmik to będzie o kątniku, tak, fakty, fakty i ciekawostki, czyli to co o tygrzyku tam chyba też kilka dni temu nagrywałem. W sumie to, nie wiem, tydzień temu już chyba to wrzuciłem o tygrzyku. Fakty i ciekawostki. No to te, tym razem będzie o kątniku. Większym. Dobra, trzymajcie się, yo!